Fundacja Instytut Rozwoju Regionalnego przedstawia TyfloPodcast. Audycja o technologiach wspierających osoby niewidome i słabowidzące.
Dzień dobry wieczór, to jest TyfloPodcast, a to jest Tomek Bilecki. Dzisiejszy odcinek chciałbym przeznaczyć nagrywaniu, czy w zasadzie temu, co można zrobić przed nagrywaniem, bo czasami można i trzeba zrobić dużo, zwłaszcza jeżeli chciałoby się nagrywać nie tylko swój głos z mikrofonu, ale jeszcze tam jakieś dźwięki systemowe, tudzież inne rzeczy, jeszcze naraz, to już jest w ogóle fajnie. Takim pierwszym narzędziem, które się przydaje, a czasami jest nawet niezbędne, jest regulacja głośności. Regulacja głośności do Windowsa XP wyglądała od Windowsa powiedzmy 95 czy 98 w miarę podobnie. W Windowsie Vista podejście się zupełnie zmieniło, firmy z Redmond. Na razie chciałbym powiedzieć o Windowsie XP, no bo tendencja użytkowników jest raczej w tą stronę, chociaż tendencja producentów, zwłaszcza laptopów, jest w stronę Windowsa Visty, a pewnie niedługo Windowsa 7. I o tym też trzeba będzie coś powiedzieć, natomiast no z tego, co czytam na listach, to może raczej na XPK się przerzuca, no jest osobna sprawa, ale dobra. Teraz tak, do regulacji głośności najprościej się jest dostać przez menu Start. Tam trzeba wejść w programy, dalej w akcesoria, rozrywka i regulacja głośności. Jeżeli ktoś chciałby wiedzieć, gdzie to jest dokładniej, no bo wszystko, co z menu Start, to są tak naprawdę skróty, to regulacja głośności to jest program sndvol32.exe i znajduje się w katalogu C, czy tam w folderze generalnie systemowym, na dysku systemowym, folder Windows i dam system 32 i tam jest sndvol32. No to taka ciekawostka. Kiedy wejdziemy do regulacji głośności, mamy zestaw suwaków i pól wyboru. Z reguły jest tak, że jest suwak, który jest ustawiony na 50%, jeden, albo w Windowsu, jeżeli patrzymy Windows, to jest 32 z 64 i drugi suwak, który jest ustawiony różnie. W Windows jest ustawiona jakąś wartość z 500. Ustawienie to 32 z 64 to jest balans, no to chyba wiadomo, co to jest balans. Natomiast ustawienie to 0 z 500, tudzież jakaś inna wartość z 500 to jest ustawienie głośności odtwarzania. Te wszystkie suwaki i pola wyboru tyczą się tego, co jest odtwarzane. To znaczy, jeżeli ja będę ściszał coś typu wave, typu MIDI, typu mikrofon, typu linia, to ja nie mam w większości przynajmniej przypadków wpływu na to, co się nagrywa, tylko na to, co się odtwarza, co słychać w głośnikach. Jeżeli ja zaznaczę pole wyboru wycisz mikrofon, no to wyciszę sobie mikrofonu, ale z odsłuchu. Nie będę słyszał mikrofonu, ale to nie znaczy, że mikrofon mi się nagrywa. Mikrofon mi się może nagrywać w ogóle zupełnie niezależnie w większości przypadków. To znaczy teraz jest często taka tendencja do tego, żeby zmniejszać ilość wejść na karcie. Bardzo często robi się tak, że wejście mikrofonowe i liniowe jest zrealizowane na jednym gnieździe. To znaczy jest sobie gniazdo jackowe, które wybiera się zresztą też często w tej regulacji głośności, czy ono ma być wejściem liniowym, czyli o bardzo małym wzmocnieniu, o bardzo małej czułości, więc jak tam się podłączy mikrofon, to w zasadzie nie będzie nic słychać. Albo wejściem mikrofonowym, czyli jak się podłączy powiedzmy magnetofon, czy kompakt, czy jakąś MP3, to się po prostu przesteruje potwornie ten dźwięk. To się wybiera czasami przy regulacji odtwarzania. Jeżeli zaznaczymy wycisz mikrofon albo wejście liniowe, to to się wtedy przełączy. Czasami przy nagrywaniu, czasami w ogóle w interfejsie karty to jest bardzo różnie. Nie ma tutaj jakiejś z góry określonej logiki, bo różne karty to różnie mają. Więc to jest regulacja odtwarzania. Żeby ustawić to, co się nagrywa, trzeba nacisnąć Alt wejść do menu. Tam będzie opcje, trzeba to rozwinąć, będzie właściwości. Tu się zaczyna fajnie, dlatego że no pół biedy, jeżeli ktoś ma po prostu kartę zintegrowaną. Zaczyna się fajnie, jeżeli ktoś ma na przykład dwie karty, no bo ma na przykład kartę zintegrowaną plus jeszcze jakąś lepszą, Creative powiedzmy. Albo nawet słuchawki na USB, bo słuchawki na USB to jest tak naprawdę widziany przez system Windows jako osobna karta muzyczna. Najczęściej. No i teraz najpierw mamy wybór karty muzycznej, z której nagrywamy. Więc ustawiamy jakby tą kartę, może nie z której nagrywamy, tylko do której będzie się tyczyć ustawianie później regulacji głośności, dlatego że większość programów jeszcze do nagrywania ma ustawianie karty, z której nagrywa. Jeżeli ja na przykład teraz nagrywam na jakimś tam programie, teraz akurat nagrywam na Goldwave'ie i nagrywam z jakiejś tam karty swojej. Natomiast mogę włączyć, jeżeli bym miał drugą kartę, a mam drugą kartę, mogę sobie włączyć na przykład drugi program, nagrywanie w tym drugim programie i wcześniej ustawić na tą drugą kartę. I w tym momencie będzie mi się nagrywało jedno z jednej karty, drugie z drugiej karty. Taka sytuacja czasami się przydaje, jak na przykład mamy podłączone do jednej karty, na przykład przez wejście liniowe, jakieś radio, czy tam telewizję, czy cokolwiek. Chcemy nagrać jakiś program, ale jednocześnie chciałbym na przykład porozmawiać przez Skype'a, albo nagrać no, na przykład podcasta, albo cokolwiek innego. No to tak naprawdę w jednym programie ustawiam nagrywanie z jednej karty, w drugim z drugiej karty. Nie mówię, jak to się ustawia, bo każdy program to ma różnie. Jakoś Windows nie sprzeciwia się temu, żeby nagrywać z wielu kart jednocześnie, żeby używać wielu kart jednocześnie, bo też Większość programów ma również ustawianie, z jakiej karty ma odtwarzać. Czyli na przykład mogę Winampa sobie ustawić, żeby grał mi przez te przykładowe słuchawki USB, ale na przykład syntezator mowy mogę sobie ustawić tak, żeby mi gadał przez kartę zintegrowaną w laptopie i jakieś tam głośniczki, bo na przykład w słuchawkach chcę mieć tylko muzykę, a wszystko inne chcę mieć w jakichś tam głośniczkach. Więc to jest możliwe. Ale powróćmy do regulacji głośności. Po wyborze karty, jeżeli przemieścimy się tabem, to mamy dwa przyciski opcji. Pierwszy to jest odtwarzanie, drugi to jest nagrywanie. Chociaż też nie zawsze, dlatego że są karty, na przykład większość zintegrowanych kart Realteka, które są w zasadzie teraz już w niemal każdym komputerze i prawie w każdym laptopie, przynajmniej w dużej większości, ma tak, że jest jakby osobna karta odtwarzająca i osobna karta nagrywająca. Jest Realtek HD Audio Input i Output. I tam tak naprawdę już nie ma tego wyboru, to znaczy on teoretycznie jest, tylko że tam nie da się nic innego wybrać jak odtwarzanie albo nagrywanie, no bo to są widziane jako jedna karta, która tylko odtwarza i jedna karta, która tylko nagrywa. Dalej mam coś takiego jak pokaż następujące sterowniki głośności. Chodzi o to, że nie muszę mieć koniecznie pokazanych wszystkich tych suwaków. No bo mnie na przykład nie interesuje głośność MIDI, głośność PC Speaker, głośność tam czegoś jeszcze. Ja chcę mieć na przykład tylko głośność wszystkiego, żeby sobie wszystko ściszyć w tej regulacji głośności i na przykład głośność mikrofonu. Albo odwrotnie, bo często jest tak, że na przykład w regulacji głośności standardowo i domyślnie nie jest zaznaczony mikrofon, to znaczy nie możemy sobie ustawić odsłuchu z mikrofonu. I trzeba tam wejść do tego pokaż następujące sterowniki głośności i z tej listy wybrać sobie i zaznaczyć to, co tam nam będzie akurat potrzebne. No i nacisnąć wiadomo OK. Regulacja nagrywania, jeżeli zaznaczymy nagrywanie, wygląda odrobinę inaczej, dlatego że zamiast pola wyboru wycisz jest pole wyboru zaznacz. Oznacza to tyle, że w Windowsie do XP włącznie można nagrywać w większości urządzeń tylko z jednego źródła, tylko z wejścia liniowego, tylko z mikrofonu, tylko tam z, powiedzmy, syntezatora MIDI, za wyjątkiem jednego czegoś, ale o tym za chwilę. Jest kilka kart nowszych Realteka, w których regulacja wygląda troszkę inaczej, znaczy jest kilka suwaków i potem jest cały szereg pól wyboru, które nie zawsze są opisane. I tam jest często tak, że można kilka rzeczywiście tych źródeł włączyć, można sobie zaznaczyć, żeby nagrywał mikrofon, plus to co z wejścia, plus tam coś jeszcze i wtedy nagrywa z kilku źródeł naraz, fajnie.
Natomiast jeżeli bym chciał nagrywać na przykład coś z tego tak zwanego stereomixa, czyli z tego, co mi wychodzi na kartę, mam na przykład radio internetowe, albo dźwięki systemowe, albo gadaczkę i bym chciał ją nagrać trochę bardziej profesjonalnie niż przykładając mikrofon do głośnika, to w wielu kartach jest coś takiego jak stereomix. Ewentualnie w kartach Creative'a jest to opisane jako What You Hear, w HUHR to się pisze. Polega to na tym, że to, co jest słyszalne na głośnikach, to się nagrywa. No i teraz tutaj jest taki problem, tutaj się przydaje zaznaczanie w regulacji odtwarzania mikrofonu, dlatego że jeżeli on nagrywa to, co wychodzi mi z głośników, to jeżeli ja chcę nagrywać też mikrofon, to ja muszę w regulacji głośności odtwarzania zaznaczyć ten mikrofon, znaczy odznaczyć to pole wyboru wycisz. W tym momencie, że ja go będę słyszał w słuchawkach, no to mi się będzie nagrywało. To, co słyszę w słuchawkach, to mi się nagrywa. Oczywiście z tej karty, no bo w drugiej karcie mogą być zupełnie różne ustawienia i zupełnie mi się one różne rzeczy mogą nagrywać. Tak wygląda Windows XP. W bardzo nielicznych kartach jest jeszcze takie coś jak inne. I tam są różne dziwne rzeczy, jakiś modem, jakieś tam coś takiego, ale to się... W tym momencie to się w zasadzie tego nie używa i no prawie żadna karta tego nie ma, o ile mi wiadomo przynajmniej. W Windowsie Vista sprawa wygląda zupełnie inaczej. Tam nie ma w ogóle czegoś takiego jak regulacja głośności w standardowym przynajmniej miejscu. Tam jest dźwięk w panelu sterowania. Tam jest o tyle ciekawie w Windowsie Vista, że jedna karta może być w pewnym sensie widziana jako kilka kart. To znaczy chodzi o to, jeżeli mam jakiś program nagrywający, to ja mu mogę często wybrać już w samym programie, z którego źródła mi ma nagrywać. Czy z wejścia liniowego, czy z tego właśnie stereomixa, czy tam z czegoś jeszcze. Nie muszę mieć do tego kilku kart, no bo w Windowsie XP jest tak, jak już mówiłem, że da się tylko z jednego naraz nagrywać. Więc żeby nagrywać z jednego nagrywać tylko z mikrofonu, z drugiego z mikrofonu plus czegoś jeszcze, na jednej karcie się po prostu tego nie da zrobić. W Windowsie Vista, przynajmniej na niektórych kartach to się da zrobić. Przynajmniej w niektórych tych Realtekach wbudowanych. Nie wiem, jak jest na innych kartach, bo z Windowsem Vista nie miałem zbyt wiele do czynienia. Jest tylko tam jedna taki haczyk, dlatego że tam są też trzy zakładki w dźwięku. Odtwarzanie, nagrywanie, dźwięk. W odtwarzaniu są dostępne karty odtwarzające, to znaczy może nie tyle dostępne, ile aktywne, to znaczy te, które są jakby uaktywnione. I problem jest taki, że jeżeli na przykład tam jest jakaś tam karta, to zwłaszcza przy nagrywaniu w zasadzie ma bardziej znaczenie niż przy odtwarzaniu. Jeżeli mam w nagrywaniu, powiedzmy, mikrofon zaznaczony i w zasadzie nic więcej. Tak jest często, bo no nie wiem, czy producent karty, czy Windows wychodzi z założenia, że co innego nie jest potrzebne, co nie jest czasami prawdą.
Trzeba kliknąć menu kontekstowe i tam będzie coś w rodzaju pokaż nieaktywne urządzenia. I wtedy, jeżeli się to zaznaczy, to się nagle zrobi tych urządzeń ileś. I wtedy sobie można zaznaczyć, powiedzmy, Stereomix z tej jakby listy. W menu kontekstowe wejść i nacisnąć bodajże uaktywnij. W tym momencie każdy program nagrywający, który ma możliwość wyboru karty, zacznie widzieć jako dwie osobne urządzenia i można nagrywać albo z mikrofonu, albo powiedzmy z tego przykładowego Stereomixa. Czyli mogę mieć dwa programy, jeden mi będzie nagrywał z mikrofonu tylko, drugi mi będzie nagrywał na przykład tylko dźwięki systemowe. Bardzo fajna sytuacja i akurat w tym Windows Vista bardzo fajnie się sprawdza. Przy czym Windows Vista ma jeszcze jedną ciekawą zaletę, to znaczy też nie do końca wiem, czy to jest Windows Vista, czy to jest po prostu sterowniki od karty, no bo tak jak już mówiłem, miałem tylko do czynienia z kartą zintegrowaną, no bo u siebie nie mam na żadnym komputerze Visty. Tam miałem jeszcze takie coś jak jakby wybór częstotliwości próbkowania. To się czasami przydaje, dlatego że niektóre, zwłaszcza takie bardziej profesjonalne karty, mają właśnie problem z tym, jeżeli są różne rzeczy w różnych częstotliwościach próbkowania. Częstotliwość próbkowania to jest generalnie taki parametr decydujący o jakości i tych standardów jest kilka. Przykładowo jest taki standard CD, wykorzystywany w CD, to jest 44 100 kHz. To znaczy chodzi o to, że dźwięk jest zapisywany 44 razy 100 na 44 100 razy jakby na sekundę zapisywana wartość natężenia dźwięku. Natomiast jest też taki standard wykorzystywany w datach i to jest standard 48 kHz, czyli tam jest dźwięk troszkę więcej razy zapisywany sekundy. To tego w zasadzie nie słychać. Natomiast niektóre karty mają z tym duże problemy, jeżeli na przykład jakaś aplikacja wykorzystuje tą częstotliwość próbkowania lub też jeżeli się nagrywa i odtwarza w różnych częstotliwościach próbkowania. Ja mam właśnie taki problem. Jeżeli ktoś zna niektóre filmiki flashowe na stronach i one mają taką przypadłość, że one niby nie mają tej góry, ale mają taki dziwny pisk na górze, taki wysoki pisk, świdrujący, taki bardzo, bardzo niefajny. To to jest w dużym oczywiście powiększeniu takie coś. Na niektórych filmach z YouTube'a tak wygląda, że one niby nie mają tej góry, czy niby mają tą górę, ale ona widać, że ona jest taka sztuczna. To jest właśnie resampling, to się nazywa resampling, czyli to, że karta muzyczna czy też dekoder nie do końca radzi sobie z tymi różnymi częstotliwościami próbkowania.
No i czasami zmiana z 44 100 na 48 to pomaga. No też nie zawsze, ale czasami można z jakiegoś tam czegoś się jakoś tam wygrzebać. Tyle o regulacji głośności.
TyfloPodcast.
Kolejnym programem, który jest bardzo fajny, to się nazywa Virtual Audio Cable. To jest aplikacja, która jest płatna, natomiast ona kosztuje $30, więc, czy nawet 25, więc powiedzmy, że niedużo. To jest jakby wirtualna karta muzyczna, która jest w wielu sytuacjach przydatna, w wielu sytuacjach bardzo nieprzydatna. Nieprzydatna dlatego, że właśnie Virtual Audio Cable to jest klasyczny program, który ma czasami bardzo wielkie problemy z tymi częstotliwościami próbkowania. Kiedyś sobie nadawałem w takim radiu internetowym. Musiałem wykorzystać właśnie tą wirtualną kartę, bo chwilowo nie miałem miksera. Efekt był taki, że jeżeli puściłem coś z niską częstotliwością próbkowania, odtworzyło mi to się dwa razy szybciej. Albo mój głos dla odmiany był dwa razy niższy. No więc ta aplikacja czasami lubi robić bardzo dziwne rzeczy. Mimo wszystko, zwłaszcza jeżeli coś się nagrywa nie tak na żywo, tylko powiedzmy, no tak, żeby sobie nagrać i później to odtworzyć, no to jest bardzo przydatna aplikacja, dlatego że niektóre karty nie mają stereomixa. Czyli nie można w ogóle nagrać z nich tego, co na nie wychodzi. No więc Virtual Audio Cable teoretycznie rozwiązuje ten problem. Wygląda to w ten sposób, że do ilości naszych kart dźwiękowych dołącza się jedna, dwie, czy ile tam się ustawi, dlatego że on ma... Tam można ustawić, ile ma być jakby tych kart wirtualnych jeszcze dodatkowych. Od 1 do 255. No więc wybór jest po prostu potężny. Tam jest oczywiście milion ustawień, bardzo zaawansowanych, od częstotliwości próbkowania do jakichś buforów, do jakichś protokołów, do jakichś ustawień częstotliwości próbkowania minimalnych, maksymalnych. Jeżeli ktoś się zna na informatyce i na zarządzaniu dźwiękiem, myślę, że może tam sporo ustawić. Natomiast w większości przypadków to raczej nie będzie za bardzo potrzebne. I teraz Virtual Audio Cable, czyli ta karta, ma standardowo ustawiony stereomix już jakby na starcie w nagrywaniu. Więc tak naprawdę wystarczy skierować sygnał wyjściowy na tą kartę. Można to zrobić, jeżeli chce się, żeby był cały sygnał włącznie z dźwiękami systemowymi, można to zrobić w panelu sterowania. Tam jest taki aplet dźwięki. Tam jest kilka zakładek, między innymi zakładka audio. Tam jest wybór urządzenia standardowego, jakby domyślnego urządzenia odtwarzającego i nagrywającego. Oznacza to mniej więcej tyle, że Jeżeli ustawię domyślnie urządzenie nagrywające, to każdy program, który nagrywa, będzie miał domyślnie, jeżeli mu nie przestawię karty, o ile oczywiście dysponuję taką możliwością, to on będzie domyślnie nagrywał z tej karty, która jest w tej chwili ustawiona, jakby tam właśnie w panelu sterowania w tej zakładce audio. Tam jest kilka list rozwijanych, plus jakichś tam różnych przycisków do właściwości, tudzież zaawansowanych ustawień, ale to jest akurat mniej ważne. Na tych listach mam domyślnie urządzenie odtwarzania, nagrywania i MIDI. O MIDI będzie osobny podcast, bo to jest bardzo fajna sprawa, zwłaszcza przy tworzeniu muzyki i jest bardzo wiele różnych nieprawidłowych stereotypów o MIDI i warto coś o tym powiedzieć, bo bardzo fajnie się z tym współpracuje, jeżeli się tworzy muzykę, ale to na razie nie dzisiaj. Po ustawieniu Virtual Audio Cable jako domyślnej karty będzie się miał problem, dlatego że dźwięk będzie szedł tylko na tą kartę, no a ta karta, no to jest jako osobna karta, ona nie ma żadnego wejścia, no więc po prostu ten dźwięk będzie szedł sobie w kosmos i jakby no nie będzie go nigdzie słychać. Dlatego też producent tej aplikacji przygotował taką aplikację dostarczoną razem z Audio Repeaterem. To jest w ogóle darmowa aplikacja, więc podejrzewam, że jeżeli ktoś by miał tą aplikację, znaczy Virtual Audio Cable, to się pisze Virtual Audio Cable przez V, Virtual. No więc no myślę, że będzie można kogoś poprosić o tę aplikację. To jest malutka aplikacja, ona ma chyba 14 czy 16 GB, więc jakieś malutkie wartości. To jest aplikacja, która pozwala na wybór urządzenia wejściowego i wyjściowego i skierowanie tego, co jest jakby na wyjście, odtworzenie tego na wyjściu. Oczywiście to nie jest tak jak w regulacji głośności, że to jest realizowane sprzętowo, tylko przez jakieś tam Windowsowe sterowniki. Efekt jest taki, że tam jest jakieś opóźnienie rzędu 0,1, 0,2 sekundy. To można też ustawiać. I tak naprawdę zanim ustawimy całe dźwięki systemowe na wyjście, na Virtual Audio Cable, warto wejść do tej aplikacji, ustawić na liście rozwijanej w input Virtual Audio Cable, w output swoją kartę, którą się chce odtwarzać. Tam jest też takie combo pole edycji buffer size. Warto je ustawić na jakąś w miarę niską wartość, na przykład 100-200 milisekund, chociaż to też zależy, bo czasami niektóre karty, tudzież jak ma się bardzo słaby komputer, potrafi to zatrzeszczeć przy niskich opóźnieniach, więc tak to wygląda. Natomiast no jeżeli no warto to ustawić tak, żeby to nie piszczało, żeby to nie trzeszczało i nawet z jakimś zapasem, no bo żeby nic tam się nie działo.
Jeżeli by się chciało zrobić taką sytuację, że na przykład chciałoby się nagrać mikrofon plus to, co wychodzi na Virtual Audio Cable, no to tak naprawdę w tym momencie trzeba użyć na przykład dwóch takich audio repeaterów. Dlatego, że jednym trzeba skierować mikrofon, czyli to, co wchodzi na moją kartę muzyczną, na Virtual Audio Cable, na wirtualną kartę, i drugim repeaterem skierować to, co wychodzi z tego audio repeatera na tą naszą kartę, no, dlatego, że cały sygnał wychodzi w tym momencie, jeżeli tak ustawiliśmy, wychodzi z audio repeatera. Czyli w tym momencie mamy sytuację taką. Sygnał z mikrofonu z naszej karty wychodzi na Virtual Audio Cable. Z tej samej karty też możemy sobie właśnie ustawić w panelu sterowania na zakładce dźwięki, żeby nam wychodziły wszystkie inne dźwięki systemu, tudzież w jakimś programie, który ma taką możliwość ustawienia. Teraz, żebyśmy my to w ogóle wszystko słyszeli, musimy znowu drugim audio repeaterem skierować to na tą naszą kartę. Problem będzie taki, że będę słyszał mikrofon z opóźnieniem. Mniej więcej takim. Tata, co będzie skutkować tym, że zwłaszcza na początku będzie można bardzo pięknie po prostu mylić i można po prostu bardzo łatwo zrobić, udawać tak zwanego pijaka, bo to bardzo fajnie brzmi, jak się myli i to tak fajnie czasami to wygląda, jak się tak mówi. Żeby tego uniknąć, można wykorzystać dwie karty wirtualne, żeby sytuacja wyglądała w ten sposób. Na pierwszą kartę wychodzą dźwięki systemowe, czyli ustawiamy sobie w panelu sterowania w zakładce dźwięki, w zakładce audio, to jest trzecia zakładka z pięciu, ustawiam jako urządzenie odtwarzane Virtual Cable 1 powiedzmy. I teraz włączamy audio repeatera, który kieruje z tej karty pierwszej na tą naszą kartę. Ok, mamy jeden audio repeater ustawiony. Teraz w drugim audio repeaterze musimy znowu tę aplikację uruchomić. Kierujemy sobie ten sygnał znowu z tego wirtualnego kabla 1 na Virtual Audio Cable 2. Wcześniej musimy ustawić w aplikacji, jakby w setupie tej aplikacji, to jest też w panelu w start, menu start, programy, będzie Virtual Audio Cable, tam jest ta aplikacja i tam trzeba ustawić instancję na dwie instancje. Instances 2 będzie tam musiało pisać. To się normalnie strzałkami ustawia. Znowu z pierwszego tego audio repeatera trzeba będzie też ustawić, żeby szło na drugiego.
I mikrofon też w kolejnym audio repeaterze, mikrofon z naszej karty też trzeba będzie ustawić na drugiego, czyli jeszcze raz powtórzę, mikrofon z naszej karty na Virtual Audio Cable 2, z Virtual Audio Cable też na Virtual Audio Cable 2 w drugim audio repeaterze i w trzecim audio repeaterze in Virtual Audio Cable 1 out nasza karta. W tym momencie będziemy słyszeć z jakimś drobnym opóźnieniem to, co nam wychodzi z systemu. Natomiast na drugiej karcie będzie to, co wychodzi z systemu plus mikrofon, czyli każdy program nagrywający będziemy musieli ustawiać na, żeby nagrywał z tej drugiej wirtualnej karty. No jest to trochę roboty. Nam się robi już kilka dodatkowych okien. No natomiast no po prostu jeżeli się nie ma innej możliwości, no to tak niestety trzeba to robić. To jest bardzo przydatna aplikacja, no tylko trzeba to się trochę pogimnastykować, natomiast no po jakichś iluś próbach to się potem będzie jakoś tam w miarę robiło to automatycznie. No więc tyle powiedzmy o tych przydatnych aplikacjach. Jeszcze o takiej jednej przydatnej rzeczy, która się tyczy a na przykład właśnie tych kart Realteka zintegrowanych, no bo myślę, że sporo osób je ma i mimo wszystko pewnie kilka będzie coś na nich chciało nagrać. Z reguły w tych wszystkich kartach jest zaznaczone w menedżerze tych kart, akurat w przypadku Realteka to jest w panelu sterowania, tam jest menedżer Realtek HD Audio. Tam są trzy takie pola wyboru do zaznaczenia. Albo dwa, bo to zależy od wersji sterowników. Ja będę mówił tak, jak się pisze. NS Checkbox, EC Checkbox, BF Checkbox. Ten BF to jest nie we wszystkich kartach, to jest tylko przy najnowszych sterownikach. Jeżeli ktoś troszkę widzi albo ma jakby do dyspozycji oko, to będą takie też pola wyboru: tłumienie zakłóceń, formowanie wiązki i redukcja szumu. To jest na zakładce mikrofon wszystko. Na tą zakładkę nie jest tak zawsze łatwo się dostać. Próbowałem z NVDA. Poszło to raczej ciężko, dlatego że to jest tak trochę średnio czytane przez myszkę, zwłaszcza NVDA. Dlatego, że no tam dobrze jest ruszać się jakby myszką, nie zawsze, ale no myszka tam się raczej przydaje generalnie, bo to różnie czasami wygląda. Teraz to wszystko powoduje, no czasami trzeba tego użyć, jeżeli się nie ma innej możliwości, albo jeżeli się rozmawia tylko powiedzmy przez Skype'a. Natomiast wszystkie te pola powodują dosyć znaczne odcięcie góry. Oczywiście to jakoś tam odszumia. Całkiem nieźle odszumia, bo jak to kiedyś testowaliśmy, to potrafiło to wyciąć z bardzo przesterowanego sygnału radia, który był potwornie zaszumiony, głos na tyle, że tam w zasadzie tego szumu nie było i powiedzmy, że dało się jakoś tam zrozumieć, o czym oni mówią. Więc odszumia to tam się rzeczywiście bardzo porządnie. Natomiast niestety tam jest z założenia tłumione wszystko powyżej 8 kHz. Czyli tak naprawdę jakby się ustawiło częstotliwość próbkowania na około 16 kHz mniej więcej. No efekt jest taki, że z założenia mamy zdegradowany dźwięk. Nawet jeżeli to prawie nie szumi, to i tak on nam po prostu tą górę odcina. No bo po prostu taki ten algorytm jest. Więc zawsze warto sobie to na chwilę chociażby wyłączyć, wszystkie te pola wyboru, odszumianie, tłumienie zakłóceń, tudzież formowanie wiązki, jak ktoś to ma. I zobaczyć, jak to się nagrywa. Dlatego, że to nieraz jest naprawdę dużo lepiej, niż jak się nagrywa no, z zaznaczonym tym polem wyboru, nawet na zintegrowanym mikrofonie wbudowanym w kartę. Dlatego, że czasami mikrofony są nawet stereofoniczne, nawet w netbookach niektórych, więc warto to zrobić. No i warto oczywiście zanim się nagra, to przetestować, bo no, czasami trzeba to zaznaczyć. Natomiast czasami rzeczywiście warto mieć to odznaczone. Tyle ode mnie. Do usłyszenia w kolejnym odcinku Tyflo Podcastu, zapewne również przeznaczonego w jakimś tam stopniu nagrywaniu, tudzież edycji, tudzież w ogóle grzebaniu w dźwięku. Kłaniam się, Tomek Bilecki.
Był to TyfloPodcast. Audycja o technologiach wspierających osoby niewidome i słabowidzące. Audycja współfinansowana ze środków Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych.